Nic nie mam, tylko wzgardy tyle, co mijany patrol. Nie zgadzam się na głosy w prasie i na głosy w sobie. Czepiam się czegoś, co mnie nie obchodzi. Trzeba tym ludziom coś powiedzieć. Dosyć. Niechby was kto inny głodził. Ach, ach, wymieńcie go na tamtego. Moi drodzy, czy naprawdę sądzicie, że jest nas dwóch czy trzech? Nie, jest nas jeden, a jednostka niczym. Nasz stan jest stanem zwodniczym. Nie kupujemy, nie używamy nic z wyjątkiem starych zapalniczek. Kogo to cieszy? Chyba tylko dzieci, którym jeszcze nic nie siadło, jeszcze ssą powietrze matkę, jeszcze są zdatne do najbliższego celu, a nawet chętne, by wielu takich jak one wykluczyć z grona kolegów, koleżanek. Dziecko to nasz towar, to nasz materiał genetyczny. Pamiętajcie, wygnańcy ze swoich butów na eksport. No.